Dzień dobry. Dzień dobry. Na dzisiejszych zajęciach plastycznych zrobimy sobie kaktusy z kamieni. Co potrzebujemy? Pozbierać kamienie. Najlepiej takie owalne albo otoczaki. Ja takich niestety nie miałam, więc pozbierałam takie trochę kanciaste. Potrzebujemy farbę białą i zieloną, pędzelki i w sumie to wszystko. A, przepraszam, jeszcze doniczkę. Doniczka może być większa, może być mniejsza. Zależy ile tych kaktusów, ile tych kamieni będziemy mieli i to zrobimy. Bierzemy się do pracy.
Nasze kaktusy są już skończone. Fajna ozdoba, fajna dekoracja i nie trzeba jej podlewać. Pamiętamy, że przestrzenie, o których Wam mówiłam, wypełniamy korą, ziemią albo jakąś tam inną ozdobą. Ja dałam listki sztuczne i takie tutaj sztuczne ozdoby, bo nie miałam w tym momencie nic takiego innego, ale Wy sobie tam poradzicie z tym, dacie sobie, mówię, może być taka zwykła kora, która jest pod kwiatkami, albo ziemia. Moi drodzy, jeszcze chciałam Wam powiedzieć w tym filmiku, chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że jak ktoś nie ma doniczki, nie musi być doniczka, może to być zwykły słoiczek i do słoiczka nasypane kamyki. Zwykłe, malutkie kamyki i też przysypujemy, można troszkę kleju na gorąco, przysypujemy kamyczkami i też będzie to fajnie wyglądało. Także zróbcie swoją ozdobę, później pokażcie mi. Także dziękuję i zapraszam.